W tym roku wykonałam własne octy i wreszcie się udało. Parę lat wcześniej próbowałam i przegapiłam ważną sprawę, że octy trzeba mieszać, ponieważ zaczynają pleśnieć. Na litr przygotowanej wody 4 łyżki cukru i wsad. Najłatwiejsze są z owoców i te są też najsmaczniejsze. Ale możemy użyć innych wsadów, takich jak płatki kwiatów czy zioła. Ważne jest, aby go mieszać co parę dni, 2-3 dni. Ja użyłam tu takich butelek, bo było łatwo mi je wstrząsać. Oczywiście zostawiałam dostęp powietrza, ale możemy użyć również większe pojemniki. Tutaj na przykład 5-litrowe wiaderko i fermentacja musi zachodzić w ciemnym. Z wszystkich smaków najbardziej smakuje mi ocet z mirabelek. Wykonałam 10 litrów, 5 litrów już jest gotowych, a 5 jeszcze pracuje. Mirabelki nie pojawiają się każdego roku. Następny to z forsycji i ten zużyliśmy do surówek już latem. 5 litrów ze spadów jabłkowych i jeszcze pracuje. Smaczny okazał się ocet z czereśni, bo było ich bardzo dużo, z czarnej porzeczki i innych owoców, z dzikich owoców, z dereni. Mniej smakowity wyszedł ocet z poziomek, to taki trudny trochę owoc, najlepiej go jeść na świeżo. A jeżyna pewnie by była dobra, ale zepsułam to, bo dodałam bylicę. Smakuje mi ocet z kwiatów kaliny, nasturcji, nagietka i wiesiołka, z pachnącej róży plus inne dodatki, koniczyny i inne dodatki. Ocet z mięty ciekawy, ale tylko w okresie letnim, a już nie bardzo ciekawie smakował ocet z czeremchy, z dzikiej marchewki czy z oregano. Octy są bardzo zdrowe, ważne dla flory probiotycznej. Ja najczęściej używam do dressingu do surówek, również do potraw. Ocet można pić, rozcieńczając wodą, to świetny napój, zwłaszcza latem. Warto wykonać przede wszystkim octy z owoców, bo łatwo się je robi i zwłaszcza jeśli jest taki rok jak ten, gdy mamy nadmiar, to świetna alternatywa, żeby te owoce bardzo sprytnie przetworzyć.